Apel o ocalenie Polski. Szanowny Panie Prezydencie Rzeczypospolitej Polskiej, Karolu Nawrocki, Prezesie Trybunału Konstytucyjnego, sędzio Bogdanie Święczkowski, szefie Biura Bezpieczeństwa Narodowego profesorze Sławomirze Cenckiewiczu, Pani Prezes Krajowej Rady Sądownictwa, sędzio Dagmaro Pawelczyk-Woicka, ci parlamentarzyści polscy, którym sprawa przestrzegania prawa leży na sercu, Ruch Obrony Granic, Stowarzyszenie Wolni Polacy, Kluby Gazety Polskiej i każdy Polaku, który nosisz Polskę w sercu, tym prawdziwym polskim sercu. Na naszych oczach dewastowana jest Polska. To już nie tylko siłowe przejęcie mediów, to nie tylko blokowanie prokuratorowi krajowemu Dariuszowi Barskiemu możliwości funkcjonowania. To również siłowe wejście do siedziby Krajowej Rady Sądownictwa i bardzo wiele innych bardzo szkodzących Polsce decyzji, działań i zaniechań ze strony rządu. Warto przypomnieć, że do władzy dopuszczono trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku tych ludzi, którzy według zaleceń raportu Komisji do Spraw Badania Wpływów Rosyjskich nie powinni sprawować w Polsce kluczowych funkcji, a sprawują. Do władzy dopuszczono premiera, który na skutek wydarzenia wywołanego przez Grzegorza Brauna nie odpowiedział po swoim expose czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na miażdżące pytania i zarzuty ze strony opozycji. Zostawił je bez komentarza, a cały kompleks pytań i zarzutów, które zdążył postawić parlament do momentu wydarzenia ze świecami chanukowymi, już dyskwalifikował w całości możliwości zarządzania Polską przez tegoż premiera Donalda Tuska. Przypominam, że tamten incydent zablokował możliwość wystąpienia jeszcze kolejnym co najmniej stu osobom. Na naszych oczach prezydent Polski przyjął przysięgę od ludzi, którzy nie powinni władzy dzierżyć w Polsce.
Rota przysięgi, która przewiduje, że rząd będzie przestrzegał konstytucji i polskiego prawa, jest łamana w bardzo wielu aspektach, a przysięga, która pokazuje, że dobro, pomyślność obywateli będzie kluczowa dla rządu, również nie jest zachowywana. Doszły do władzy osoby, które nie miały rządzić i rządzą, łamiąc swoją przysięgę i brutalnie traktując między innymi media przejęte siłowo wbrew ustawom, wbrew zasadom konstytucyjnym, na szkodę swojego społeczeństwa. To samo brutalne, siłowe przejęcie Prokuratury Krajowej, gdzie do tej pory prokurator krajowy Dariusz Barski ma uniemożliwione przez władzę sprawowanie swoich funkcji. Szanowni Państwo, czy mamy rzeczywiście czekać, aż ta ekipa przez kolejne dwa lata będzie w dalszym ciągu realizowała działania, które w moim odczuciu jako obywatela są bardzo szkodliwe dla Polski i na wewnętrznej płaszczyźnie działań, i jako obraz nas, naszych działań na zewnątrz. Szanowni Państwo, demokracja musi mieć sposoby, aby chronić naród przed tego typu siłowym, despotycznym, czy jak określił to w swoim uzasadnieniu postanowienia sędzia Łubowski, kryptodyktatura. Przed takimi działami, działaniami naród musi mieć mechanizmy obronne. Panie prezydencie, naczelniku Sił Zbrojnych w Polsce, Sztabie Generalny Wojska Polskiego, Biuro Bezpieczeństwa Narodowego z profesorem Cenckiewiczem na czele. Chciałoby się powiedzieć za Hamletem, źle się dzieje w państwie duńskim. Co się jeszcze ma wydarzyć? I czy musi się wydarzyć? Mam nadzieję, że wspólny front obywateli, tych z parlamentarzystów, którym zależy na naszej Polsce i kluczowych organów konstytucyjnych, tak jak prezydent, Sąd Najwyższy, Krajowa Rada Sądownictwa, Trybunał Konstytucyjny, parlamentarzyści i najaktywniejsi obywatele, że znajdziemy rozwiązanie, żeby ocalić Polskę. Kładę to bardzo mocno na sercu. Z wyrazami szacunku i z nadzieją, obywatel Agnieszka Przybylska.